Vlog numer 2 dla potężnych meczyków, a witają ludzie, którzy urodzili się w 1987 roku. To bardzo dobry rocznik, bo wtedy na świat przyszli Karim Benzema, Leo Messi, Cesc Fabregas czy też Gerard Piqué, również Novak Djokovic. Marcin Gazda?
Zgadza się wszystko, jeszcze Gonzalo Higuain. Dzień dobry.
Mateusz Święcicki, zresztą my z podobnych miesięcy, bo jesteśmy rakami.
Tak, zgadza się. Kancer.
Czy Caso Negreira jest rakiem hiszpańskiej piłki?
Czerwiec, lipiec. Na pewno rakiem na wizerunku, a czy rakiem takim dosłownym, to się dowiemy za jakiś czas, kiedy skończą się procesy. W ogóle pytanie, kiedy one się skończą, to jest na pewno coś, co podcina skrzydła hiszpańskiej piłce i znowu niekorzystnie wpływa na jej wizerunek. Mówię znowu, bo tych afer związanych z hiszpańską piłką w ostatnich latach troszeczkę było.
Dlaczego zacząłem od hiszpańskiej piłki? Bo wczoraj mieliśmy wypowiedź dla Cadena Cope Javiera Tebasa, więc prezesa La Liga, który powiedział, to jest największy kryzys instytucjonalny w historii Ligi Hiszpańskiej.
Tak, bez wątpienia, bo jeżeli patrzysz na to, co się działo w Barcelonie i zestawisz to z trofeami, które zdobywała, połączysz wszystkie zarzuty z tym, co się działo na boisku. Nie mam na myśli teraz akurat tego, co robili sędziowie, ale połączysz to, że pomagał prawdopodobnie, tego jeszcze nie wiemy, pan Negreira Barcelonie pod względem sędziowskim, a jednocześnie Barcelona wtedy zdobywała wiele trofeów, to jest pewien zgrzyt. To jest zgrzyt wizerunkowy, który musi być jak najszybciej i jak najlepiej wyjaśniony, bo wiemy, że w tym momencie wśród wielu kibiców to, co zrobiła Barcelona, to, co wygrała na boisku, a wierzę, że było to mimo wszystko wygrane uczciwie, jest poddawane pod wątpliwość.
Jest coś takiego jak domniemanie niewinności i ci, którzy sympatyzują z Barceloną, zawsze będą Barcelony bronić, nawet lokalne media, bo wczoraj widziałem, jak El Mundo Deportivo zaprezentowało 10 takich sytuacji, w tym jedna była kluczowa dla zdobycia trofeum, w którym Barcelona w erze Negreiry została skrzywdzona. Pytanie o kwestie dotyczące instytucji, jaką jest La Liga, nie bez kozery zadałem z prostego powodu, bo moim zdaniem problem Ligi Hiszpańskiej polega na tych dwóch wielkich, pewnie największych klubach na świecie. I jeżeli któryś z nich ma kryzys, to to niestety, ale odbija się wielkim piętnem, odciska wielkim piętnem na lidze hiszpańskiej, bo pamiętajmy o takiej sytuacji związanej z Juventusem. Juventus zdegradowano w sezonie 2005-2006 jeszcze rozgrywki kończyli w Serie A, ale w następnym sezonie już występowali w Serie B. No i co? I Milan zdobył w roku 2007 Ligę Mistrzów. To jest tak, że jeżeli jeden klub z tych poważnych ma wielki problem w lidze włoskiej czy też w lidze angielskiej, to nie ma takiego wizerunkowego kryzysu w tych konkretnych ligach europejskich. W Hiszpanii mamy dwóch mocarzy i jeżeli któryś dotknięty jest problemem sportowym, instytucjonalnym, wówczas to odbija się wyraźnie na całej lidze.
Tak, tutaj trzeba przywołać słowa Javiera Tebasa, który powiedział, że jeżeli Barca spadłaby z ligi, jeżeli zostałaby zdegradowana, to Liga Hiszpańska poradziłaby sobie, ale nie poradziliby sobie pod względem wizerunkowym.
I to są właśnie dwie bardzo ważne rzeczy, które poruszył sternik LaLiga. Moim zdaniem ewentualna strata Barsy, do czego prawdopodobnie nie dojdzie, no bo wiemy, że tutaj nie można ich zdegradować, można ich najwyżej na tę chwilę, nasza wiedza jest taka, wyrzucić z europejskich pucharów. Ewentualna strata byłaby bardzo ciężka dla przetrawienia, bo tak jak zauważyłeś, we Włoszech mamy jednak te akcenty rozłożone nieco inaczej. Jest Juventus, Milan, Inter, teraz jeszcze mamy Napoli, Roma. Wygląda to trochę inaczej. Natomiast tutaj mamy tę wiodącą wielką dwójkę i ewentualny brak któregoś z tych klubów powoduje od razu potężne zniszczenia. Dlatego też Real Madryt, nie tylko ze względu, myślę, na Superligę, ale ze względu także na to, że Barcelona jest im po prostu do wielkości potrzebna, nie reagował od razu ani nerwowo, tak jak powiedzmy Sevilla, czy też wcześniej Atletico Madryt. Oni wiedzieli, że po prostu muszą się wstrzymać i poczekać na ewentualne kroki sędziowskie.
Jeżeli chodzi o kwestie związane z La Liga i powiedzmy interpretowaniem tego pod kątem jakiegoś ciosu, to te słowa Tebasa o tym, że wizerunek ma znaczenie, są jak najbardziej racjonalne. Dlaczego? Dlatego, że wizerunek to sponsorzy, a Liga Hiszpańska potrzebuje pieniędzy. Tebas zresztą zwraca uwagę na taki kryzys, powiedziałbym, finansowo-instytucjonalny, który trawi Barcelonę w ostatnich latach, bo to też się odbija na przykład na rejestracji piłkarzy, na konieczności cięć i to jest, myślę, bardzo niepokojące dla każdego fana Barcelony, bo jeżeli kwestia limitu płacowego będzie musiała ulegać pewnej redukcji, będzie to oznaczało, że Barcelona nie będzie mogła w najbliższych latach ściągać piłkarzy najlepszych na świecie, a to zawsze odbija się na kwestii sportowej, choć ci, którzy podchodzą zawsze entuzjastycznie do nawet najtrudniejszych sytuacji w życiu, mówią: ok, w takim razie trzeba będzie stawiać na wychowanków, a wiemy, że Barcelona w swoich kryzysowych momentach w historii potrafiła produkować tak genialne pokolenia, które dawały jej trofea. Europejskie puchary, one mają, Marcin, wielkie znaczenie, bo to nie tylko kwestia prestiżowa, ale także bez europejskich pucharów nie ma potężnych wpływów finansowych. I tu musimy oddzielić trzy kwestie. Sądy w Hiszpanii, ewentualną karę związaną z na przykład instytucją sportową, która karze Barcelonę, nie wiem, 10 punktami karnymi na początku i Europejską Federację Piłkarską, bo ona działa w oderwaniu od krajowych realiów.
Tak, ale tutaj jeszcze właśnie należy się zastanowić, jaka będzie kara dla Barcelony w lidze hiszpańskiej. Ty powiedziałeś coś o odejmowaniu punktów. Odejmowanie punktów, jak powiedział Javier Tebas, nie wchodzi w grę. I tutaj trzeba poruszyć kilka wątków. Po pierwsze, należy zastanowić się tak z naszego punktu widzenia, nawet nieprawniczego, jak ukarać klub, ewentualnie, to jest oczywiście wszystko ewentualnie, już przecież nie wydaliśmy wyroków, który mógł oszukiwać w sprawach sędziowskich. Czy kara finansowa to byłoby wystarczająco dużo? Czy degradacja to byłoby za dużo? Czy odejmowanie punktów miałoby teraz sens? Byliby karani ludzie, którzy de facto wtedy nie grali w piłkę. Taki Rafinha, powiedzmy Robert Lewandowski zostaliby ukarani przez to, co się działo jakiś czas temu. Niedawno w przypadku polskim był przypadek Cracovii i wówczas zastanawiałem się, czy odejmowanie punktów Cracovii za czyny sprzed wielu lat teraz akurat ma sens. Czasami masz tak, że się sam ze sobą nie zgadzasz, bo ja mam. I wtedy uważałem, że odejmowanie punktów Cracovii Jest bez sensu, a teraz uważam na przykład, że odejmowanie punktów w Barcelonie jakiś sens by miało, bo klub by wyraźnie na tym ucierpiał, ale tak naprawdę nie ma tak w rzeczywistości złotego środka, więc sam nie wiem, jaka kara byłaby odpowiednia. I tutaj pytanie do widzów, co wy uważacie, jakie kary w takich przypadkach należy najlepiej zastosować?
Jest ekstremalnie trudno być sędzią w tej sprawie z prostego powodu, bo codziennie docierają do nas nowe informacje. Ale jeszcze jedna rzecz związana z UEFA, bo
No trzeba egzekwować prawo, prawda? I teraz właśnie UEFA, o której mówisz, to jest taka instytucja, która może wyrzucić Barcę z europejskich pucharów, jeżeli te wszystkie zarzuty by się potwierdziły. No i wtedy co? I wtedy to jest katastrofa wizerunkowa i też finansowa.
finansowa, ale biorąc pod uwagę UEFA, to jest jeden z zapisów w regulaminie tej instytucji, że kiedy ona bada na przykład pod kątem wizerunku działalność jakiegoś klubu i dochodzą echa pewnej afery, ona może suwerennie podjąć decyzję, mówiąc nie. Nie potrzebujemy was, nie chcemy was, my w europejskich pucharach was nie widzimy. I to, myślę, daje UEFA takie pole, bardzo duże pole suwerennej decyzji, która może być dla Barcelony bolesna. Bo z mojej perspektywy najpoważniejsze dla Barcelony nie jest to, co wydarzy się w lidze hiszpańskiej, a to, co wydarzy się w europejskich pucharach.
Tak, wiemy, że z europejskimi pucharami trochę są ostatnio na bakier, można się z tego śmiać, ale taka jest prawda. Odpadli z Ligi Mistrzów dwa razy w ostatnich właściwie 2 latach, w ostatnim roku. Teraz jeszcze z Ligi Europy. I to na pewno mocno krzyżuje im plany budżetowe, podczas gdy mają za sobą bardzo ciężki worek, który muszą taszczyć, który muszą dźwigać przez następne kilka lat. I jak tu się odbudowywać sportowo? Właśnie takie było założenie Joana Laporty, żeby odbudować się finansowo pod względem sportowym. W europejskich pucharach były wpisywane różne rzeczy do budżetu, które, jak się okazało, są dalekie od realizacji. I właśnie teraz ewentualne wyrzucenie z europejskich pucharów spowodowałoby to, że nie można byłoby kupować nowych zawodników, nie można byłoby odbudowywać się pod względem sportowym w następnych latach.
Nasz operator i montażysta Rafał Wyrzykowski teraz zrobi taki znakomity łoż i będziemy mogli porozmawiać o temacie numer 2. Temat numer 2 to kwestia losowania par 1/4 finału, ćwierćfinału Champions League. Real Madryt mierzy się z Chelsea. Mogło być gorzej.
Mogło być gorzej. Myślę, że gorsze kluby mogły przypaść Realowi Madryt, jak City albo Bayern, które zagrają ze sobą. Natomiast myślę, że biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w zeszłym sezonie, Realowi Madryt żaden rywal nie jest straszny. Czasami można powiedzieć wręcz przekornie, że im trudniej, tym lepiej. Ale wiemy, że Real Madryt to jest ta magia Ligi Mistrzów. Wiem, powtarzamy się czasami, ale to jest właśnie to misterium, ta liturgia, jak to mówią Hiszpanie o meczu w Lidze Mistrzów, które powodują, że ten Real Madryt przybiera inne kształty. Jakby Modric i Kroos biegali szybciej, jakby Benzema i Vinicius lepiej się rozumieli, jakby Vinicius mógł uwolnić pełnię swojego potencjału, jakby Courtois zakładał jeszcze większą pelerynę Supermana, jakby nagle niknęły wszelkie wady Carvajala, jakby Rüdiger wiedział, jak się ustawiać i nie reagował nerwowo. Tak więc Real Madryt i Liga Mistrzów to jest piękny związek i Liga Mistrzów wyciąga z Realu Madryt to, co najlepsze.
Real gra w innej skórze w rozgrywkach Champions League, nie ma wątpliwości, natomiast ja mam Pewną wątpliwość dotyczącą tego klasyku, który nadchodzi wielkimi krokami, El Clasico w Eleven Sports, początek studia o godzinie 17 w niedzielę, o 21 kick-off. Otóż nie wiem, czy patrząc na rozkład jazdy w europejskich pucharach i potencjalną przewagę, którą może Barcelona wypracować, Real, to jest niesportowe, co powiem, ale delikatnie macha tym rozgrywkom ligowym. Ma świadomość, że dogonienie Barsy na tym etapie w sensie historycznym jest prawie niewykonalne.
I tak właśnie w kontekście Kroosa, Modricia, którzy nadal są bardzo istotni, nie da się grać w tym wieku, już po tylu meczach w nogach, na takiej samej intensywności przez cały czas. Tak więc wybierasz sobie mecz, może to jest źle powiedziane, ale w pewnym meczu jesteś w stanie wyjść z siebie, zostawić duszę na boisku, jak mówią Hiszpanie, a w innym meczu już wiesz, że pewnych blokad psychologicznych nie jesteś w stanie pokonać.
Ostatnia kwestia dotycząca Realu Madryt, europejskich pucharów, podziału koncentracji. Ja pamiętam, bo to dzisiaj idealnie pasuje do sytuacji Milanu, który, kto wie, być może zagra w półfinale Ligi Mistrzów. Silvio Berlusconi miał tylko jedno wymaganie od swoich trenerów, a więc zdobycie Ligi Mistrzów, kiedy na przykład już drugie miejsce w ligowej tabeli dawało ci przepustkę do tych rozgrywek, bo wcześniej była to Liga Mistrzów sensu stricto. Zawsze mówił do swoich szkoleniowców, zdobywajcie Puchar Europy, bo to jest nasz cel. Jak patrzymy na przykład na tych noworyszy, Paris Saint-Germain, wcześniej Chelsea, również Manchester City, to właściciele tych klubów chcą zdobywać krajowe puchary, chcą sięgać po krajowe mistrzostwa, ale jednak ich oczkiem w głowie i absolutnie celem numer jeden jest ten uszaty puchar, bo on stanowi obsesję i on w hierarchii trofeów jest absolutnym numerem jeden.
Tak samo jest w Realu Madryt, to jest ten fetysz. Zresztą oni nawet mówią o sobie, kibice Realu Madryt, że my jesteśmy Reyes de Europa, jesteśmy królami Europy i ten brzęk Pucharu Europy w muzeach Realu Madryt cały czas jest jak najbardziej słyszalny. To jest po prostu tradycja. Wiemy, że tradycja jest najważniejsza.
Tak, tradycja to jest coś ekstra.
I piękne imię.
Ekstradycja. Słuchajcie, my wiemy, że meczyki są królami polskiego internetu, więc dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
To dla nas zaszczyt.
Mamy nadzieję, że ktoś obejrzał tego vloga do końca. Jeżeli tak, to napiszcie to w komentarzach i przypominamy, godzina 17, niedziela, początek studia z Camp Nou i także z pięknego tarasu przed Sagradą Familią. Będziemy w dwóch miejscach, a o 21 początek rywalizacji Barca kontra Real Madryt. Kłaniają się i Mateusz Święcicki.
Marcin Gazda.
Pozdrawiamy.